Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy w kolejnym odcinku na żywo z nowościami brandingowymi. Na dziś przygotowałem, szanowni Państwo, 4 nowości. Także przechodźmy do meritum. Rozpocznijmy od połączenia, czyli od spraw technicznych, połączenia z moim ekranem, tak żebyście mogli Państwo widzieć przygotowane przeze mnie materiały graficzne. Udostępniamy, tak. Listwę zrzucamy na dół. I rozpoczynamy oczywiście tradycyjnie od agendy dzisiejszego spotkania. Jeszcze tylko sobie zerknę na podgląd. Tak, myślę, że jest wszystko ok. Widzimy się, słyszymy. Szanowni Państwo, jubileuszowe logo z okazji 80-lecia Lechii Gdańsk, nowe logo miasta Nowa Sól, nowe logo STS Sanok. To jest zaskoczenie, nie ukrywam, bo na moim kanale znajdziecie Państwo odcinek o historii ewolucji znaku hokeistów Sanoka, dwukrotnego mistrza Polski. I nowe logo Stoke City FC, klubu piłkarskiego z Wysp Brytyjskich. Ale zanim przejdziemy do tych nowości, niestety smutna informacja. Szanowni Państwo, zmarł twórca kultowego logo o serii filmów o franczyzie Jamesa Bonda 007. To ten znak z 1962 roku, zaprojektowany na potrzeby filmu Dr. No, rozpoczynającego oczywiście cykl franczyzy. Film, który miał swoją premierę 5 października 1962 roku i to właśnie od tego roku ten znak z wykorzystaniem charakterystycznej siódemki składającej się z pistoletu Walther PPK będzie towarzyszył franczyzie najsławniejszej, tak mi się wydaje, franczyzie o najsławniejszym agencie, jakim jest James Bond. A ten pan, który zmarł w wieku no bez mała 104 lat, to Joe Caroff, a właściwie Joseph Caroff, amerykański grafik i projektant, autor wielu znanych plakatów filmowych, między innymi do filmu West Side Story. I teraz ciekawostka, szanowni Państwo, proszę sobie wyobrazić, że za ten znak, za zaprojektowanie tego znaku autor pobrał gażę $300 i to, co <laughs> również ważne i ciekawe, za to zlecenie bez tantiemów i praw do podpisu. Niestety autor wziął taką małą kwotę, ale mimo tych przeciwności przeszedł do historii tym kultowym znakiem. Oczywiście mówiło się o nim bardzo, bardzo dużo.
Zaprojektował jeszcze kilka znaczących, może nie kultowych, ale ważnych znaków graficznych dla różnych korporacji, ale ten znak to jego dzieło życia, przeszedł właśnie do historii dzięki temu znakowi. To tyle tytułem wstępu w dzisiejszym odcinku. Smutna informacja, ale warta zaznaczenia. Myślę, że niedługo na moim kanale pojawi się pełny odcinek o tym znaku, o znaku właśnie franczyzy Jamesa Bonda 007 autorstwa pana Joe Karoffa. Przechodząc do tematyki dzisiejszego odcinka, Lechia Gdańsk pochwaliła się już w marcu znakiem jubileuszowym z okazji 80-lecia klubu. Widzimy, że to nic innego jak flaga w podwójnym, jakby takim jeszcze dodatkowym odbiciu, szanowni Państwo, z 80, podkreślającą oczywiście rangę tego jubileuszu. Przeczytajmy, w jaki sposób klub komunikował tę informację. Jubileuszowy znak z okazji 80-lecia Lechii Gdańsk. To wszystko ze strony lechia.pl. Przedstawiamy Wam nasz jubileuszowy herb z okazji 80-lecia Lechii Gdańsk. Jest to symbol zarówno silnej więzi, jaka łączy Was z naszym klubem, jak i Was samych lechiści. Pozwolicie Państwo łyk wody. Nasz jubileusz, to jest cytat, nasz jubileuszowy herb posiada trzy wersje. Pełnokolorową, a więc z wykorzystaniem wszystkich kolorów z naszej markowej palety barw, a także dwukolorową i transparentną, którym możemy nadać kolory dowolne. Wszystkie trzy możemy stosować zamiennie w zależności od potrzeb lub elastycznych upodobań dotyczących danej kreacji, powiedział Michał Perling, menadżer do spraw marketingu i CSR Lechii Gdańsk. Widzicie Państwo tutaj pierwszy slajd ze strony. Chcielibyśmy osiągnąć symetrię, ale także na poziomie symbolicznym, to jest stworzyć herb jak najbardziej sugestywny pod względem rocznicowego przekazu. Inspirowany naszymi kibicami, herb oczywiście 80-lecia, tak to jest komunikowane. Zdecydowanie dla mnie jest to logo, nie herb, szanowni Państwo. Znak, który wykorzystuje weksylium, czyli chorągiew. Ciężko nazwać herbem. Ja wiem, że znaki klubów piłkarskich, klubów sportowych są nazywane herbami, ale nie do końca się z tym zgadzam. Nagrałem odcinek krótki na tym kanale. Ja również czasami nazywam te znaki herbami, ale te, które mają pole tarczy herbowej, które bronią się. Barcelona ma znak bardzo heraldyczny, wtedy możemy mówić o herbie. Ale czy o takim znaku, jakim jest, o takim logo, jakim jest właściwy znak Lechii Gdańsk, czy ten jubileuszowy, możemy mówić herb?
No mam bardzo duże wątpliwości. Ale przechodząc do kolejnego slajdu, inspirowany naszymi kibicami, radośnie machającymi flagami tam, gdzie nasze serca biją najmocniej, na trybunach. Udało nam się to osiągnąć dzięki lustrzanemu odbiciu flagi, która poza tym, że jest symbolem naszego klubu, jest także jednym z najpopularniejszych atrybutów naszych celebrujących fanów, dodaje Perling. Nadaliśmy jej kolor zielony, aby nawiązywać do pierwszych w całości zielonych strojów, w jakich wystąpiła nasza drużyna po zmianie nazwy klubu na Lechia w marcu 1946 roku. Kończy dyrektor do spraw marketingu Lechii Gdańsk. Tak, szanowni Państwo, wygląda na tkaninie ten znak. On zdecydowanie ciekawiej wygląda z tym lustrzanym odbiciem, jest takim jakby uzupełnieniem tej chorągwi. No i ta, powtórzę się, 80 paradna, 80 jubileuszowa. Tutaj widzimy jeszcze na takim jubileuszowym screenie, grafice jubileuszowej. Oczywiście wiadomo, że głównym godłem tego znaku Lechii Gdańsk jest herb miasta Gdańsk z dwoma białymi i srebrnymi krzyżami, ze złotą koroną w czerwonym polu tarczy, tutaj ze skrótem KS Lechia. Mam nadzieję, że nagram oczywiście ewolucję znaku Lechii Gdańsk, bo to ciekawy znak, któremu oczywiście poświęcę czas na moim kanale. No i mamy trzy poziome pasy, dwa zielone i środkowy biały. To wszystko z dodatkową bordiurą złotą. No i ze złotą oczywiście liczbą 80. Tak, szanowni Państwo, wygląda ten herb w kolorze złoto-białym na koszulce. Nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo, bardzo udana wersja, właśnie ta złoto-biała. Spróbuję powiększyć tak, żebyście Państwo mogli zobaczyć go w lepszej rozdzielczości. Naprawdę ciekawy, ciekawy znak i bardzo piękna koszulka, o właśnie, którą Państwu chciałbym teraz pokazać. Tak klub komunikował tę właśnie jubileuszową koszulkę w biało-zielone pasy, czyli tradycyjne kolory z zielonymi rękawkami, no i właśnie z tym takim charakterystycznym złoto-białym jubileuszowym logo. Oczywiście w złotym kolorze również logo na prawym rękawie lub na lewym, już teraz tutaj myślę, że na lewym, tak, na lewym rękawie sponsora tytularnego PKO Bank Polski, na prawym mamy herb pełny, wielki miasta Gdańsk, co też bardzo ciekawie podkreśla te związki klubu z Gdańskiem. Naprawdę koszulka piękna, nieładna, a piękna, bardzo mi się podoba, wspaniała, myślę, że chętnie bym ją nabył do mojej kolekcji koszulek piłkarskich i równie piękna jak ta pierwsza główna, podstawowa, koszulka rezerwowa, jubileuszowa koszulka wyjazdowa w panterkę zielono-czarną ze złotymi wykończeniami i również ze złoto-czarnym w tym wydaniu, tym znakiem jubileuszowym. Naprawdę świetne stroje na sezon 2025-2026 Lechii Gdańsk. Chylę czoła, chapeau bas panowie z marketingu, panowie z Adidasa, jedne z piękniejszych strojów w polskiej ekstraklasie na ten sezon. I to tyle, szanowni państwo, jeżeli mówimy o Lechii Gdańsk, ale to nie koniec tematyki piłkarskiej w dzisiejszym odcinku. Jak państwo widzieliście po agendzie, jeszcze wrócimy do jednego akcentu. Miasto Nowa Sól, miasto niespełna 40-tysięczne z województwa lubuskiego, satelickie miasto, jak niektórzy lubią mówić, Zielonej Góry, zmieniło logo. Widzicie Państwo tutaj po lewej stronie Nowa Sól, miasto na fali, właśnie z taką łodzią i z zachodzącym słońcem za tą czarną łodzią. I to logo przeszło do historii, zostało zastąpione znakiem, powiedzielibyśmy z konotacjami heraldycznymi, bardzo ciekawym znakiem Nowa Sól i z taglinem tu płynie nowe. Zobaczcie Państwo, jak miasto komunikowało tę symbolikę. O, tutaj jest bardzo dobrze to uszczegółowione. Łódź, rzeka, czyli nawiązanie do Odry, która przepływa przez Nową Sól, słońce. Bardzo ważny element województwa lubuskiego, ziemi lubuskiej, bo przecież Zielona Góra chociażby słynie z winnic, to bardzo nasłoneczniony region, lesisty, a w Nowej Soli również bardzo mocno związany z gospodarką wodną. No i beczka soli, z czego słynie miasto, szanowni Państwo, więc te trzy bardzo ważne elementy są zachowane w tym znaku graficznym wpisanym w tarczę herbową, co jak dla mnie pasjonata heraldyki bardzo mocno podkreśla rangę tego znaku. Tutaj w wersji czarno-żółtej, myślę, że jedna z najbardziej udanych wersji, bardzo podoba mi się ten znak. Nowa Sól i jeszcze raz powtórzę ten tagline, tu płynie nowe, ciekawy tagline. Nie wiem, co Państwo sądzicie o tym, bardzo proszę podzielcie się w komentarzach, jak widzicie ten znak. Spotkałem się już z komentarzami, że on jest mało czytelny, że tak bogato jest ozdobiony ten znak, że nie do końca wiadomo, o co chodzi. Jeżeli ktoś nie zna historii Nowej Soli, no to może nie wiedzieć, w co te promienie słońca przechodzą, że to beczka soli, no nie do końca to może być dla wszystkich transparentne, ale znak, nad którym warto się zastanowić, znak, który intryguje, to już ciekawy znak z punktu widzenia obserwatora. Tutaj w wersji błękitno-czarnej, również bardzo udanej. Tutaj widzimy jeszcze z rybakiem na Odrze.
Strefa aktywności gospodarczej, z której również słynie Nowa Sól, czyli ta nowoczesność. Tu płynie nowe, więc tutaj jest również ten akcent gospodarki. Tak to będzie komunikowane również na oficjalnej stronie Nowej Soli, czyli widzimy aplikację, szanowni Państwo, na urządzenia mobilne, ale również i na urządzenia stacjonarne. Nowa Sól, strona miasta już z wykorzystaniem nowego logo. Profesjonalne logo, pochwalam, naprawdę 10 na 10 moim zdaniem, jedno z lepszych logo polskich miast. Także brawo, gratulacje. Tutaj jeszcze wizytówki, papier firmowy, to wszystko ze smakiem, z pomysłem. Naprawdę ciekawy znak broniący się i myślę, że znak na lata. Przechodząc do kolejnej nowości, tym razem akcent hokejowy. To, co powiedziałem na początku, na moim kanale znajdziecie Państwo odcinek, to dokładnie odcinek 25 o historii i ewolucji logo STS Sanok, dwukrotnego mistrza Polski w hokeju na lodzie. Ten znak, który Państwo tu widzicie, odszedł do historii, a był bardzo udany, to jeden z moich ulubionych znaków polskiego sportu, dlatego też poświęciłem mu czas. No ale właśnie, Szanowni Państwo, 12 sierpnia 2025 roku klub podzielił się informacją. Nowy sezon, nowa odsłona, nowy początek. Zmieniamy logo. Wnosimy do wizerunku klubu nową energię i świeże spojrzenie, a jednocześnie porządkujemy kwestie formalne. To bardzo ważny akcent. Dotychczasowy znak był z nami przez lata. Dopowiem, że przez 5 lat. Jednak nie posiadaliśmy do niego praw autorskich ani majątkowych, co mnie bardzo mocno dziwi. Szanowni Państwo, w 2020 roku klub pochwalił się tym znakiem, o którym przed chwilą mówiłem, no i okazuje się, że nie miał praw autorskich, więc to skandal i troszeczkę niezrozumiała dla mnie sytuacja. Obecnie nowe logo jest w pełni naszą własnością, mamy do niego wszelkie prawa, dzięki czemu możemy je swobodnie rozwijać, chronić i wykorzystywać w każdej formie. No tak powinno być. Autorem projektu jest osoba z Sanoka, która woli pozostać anonimowa. Serdecznie dziękujemy Ci za świeże podejście do tematu, nowoczesny styl i jednoczesne nawiązanie do historii naszego klubu. Jakie będzie nowe logo? Nowy znak to połączenie tradycji z nowoczesnością. Korona, nawiązanie do królewskiego miasta Sanok, sygnet, inspiracja sygnetem Piotra Wilka, rozpoznawalny, unikalny charakter, data powstania sekcji hokeja, hołd dla naszych korzeni, gwiazdki symbolizujące nasze największe osiągnięcia i kolory klubowe, niezmiennie budujące tożsamość. Najważniejszą i stałą częścią nowej identyfikacji, czytamy dalej, jest sygnet z literami STS. To on będzie naszym niezmiennym, rozpoznawalnym znakiem na lata. Pozwolicie Państwo.
Pozostałe elementy stanowią ruchomą część logo, którą możemy modyfikować, tworząc różne warianty, na przykład specjalne edycje, wersje okolicznościowe itd. Nowe logo jest nowoczesne, dynamiczne i uniwersalne. Tu się zgadzam. Gotowe, by tworzyć nam w każdej przestrzeni, by towarzyszyć nam w każdej przestrzeni, na lodzie, w mediach, w materiałach promocyjnych. Co najważniejsze, jest nasze. Widać, że klub miał z tym problem, z tym poprzednim znakiem, więc bardzo mocno akcentuje tutaj tę własność do znaku towarowego. Bądźcie z nami, to dopiero początek. No, konkretny post, nie ukrywam. No i mamy te nowe logo. Tutaj jeszcze raz, szanowni Państwo, pokazuję i zachęcam do odwiedzenia 25 odcinka na moim kanale. Tam więcej o ewolucji tego znaku, bo to oczywiście nie pierwszy znak. Tu przygotowałem grafikę z tą ewolucją. 2020-2025 to ten znak, który był rozpisany na takiej prostokątnej tarczy z wcięciem, z wyostrzeniem u góry STS z dwoma kijami, charakterystycznymi kijami do hokeja na lodzie, podkreślającymi oczywiście dyscyplinę. No i u dołu Sanok, odnośnik do miasta i rok 1958. Bardzo mi się ten znak podobał. W pracy mam na biurku, dostałem od wychowanka, szanowni Państwo, STS-u Sanok, Rafała Szelesta, którego serdecznie pozdrawiam, krążek hokejowy. O, mogłem przynieść i się podzielić z Państwem właśnie krążek z tym elementem, także no szkoda, może innym razem, jak nagram odcinek o tym nowym, pełny odcinek o tym nowym logo, to wtedy wykorzystam również ten gadżet w postaci oryginalnego krążka z lodowiska w Sanoku. No i mamy ten znak, który będzie nam towarzyszył od 2025 roku. Rozpisany na polu okręgu, teraz jest ta moda, już mówiłem nieraz, na rozpisywanie znaków, projektowanie znaków na polu okręgu. To ułatwia komunikację w social mediach. Tu widzimy na ringu czerwonym STS Sanok, Sanockie Towarzystwo Sportowe, no i w sygnecie oczywiście korona i ten sygnet w postaci litery STS z dwoma kijami niebiesko-biały. No i oczywiście data, o której mówią autorzy, 1958 i te dwie gwiazdki, proszę zwrócić uwagę, tu mamy te dwie gwiazdki wpisane nad koroną, które podkreślają dwa tytuły mistrzowskie sanockich hokeistów. To, co podawali autorzy, szanowni Państwo, czy marketing klubu, znak będzie wykorzystywany w różnych wariantach, również różnych wariantach kolorystycznych. Tutaj widzimy, proszę zwrócić u dołu ringu, że mamy Sanockie Towarzystwo Sportowe, a na dole mamy Sportowy Sanok SA, bo tak się nazywa spółka, która zarządza klubem STS Sanok. Tutaj w takiej wersji rozszerzonej, <laughs> bardzo mi się podoba ten znak z dwoma kijami skrzyżowanymi. No ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Myślę, że również w takiej formie ten znak będzie wykorzystywany. Tutaj Również monochromatyczny znak, ale również monochromatyczny ten u dołu z wykorzystaniem sygnetu w barwach klubu. Z podkreśleniem czerwonej korony i tego sygnetu monogramu STS w wersji niebieskiej. Tutaj jeszcze różne wariacje, także generalnie udany znak, udana zmiana, aczkolwiek szkoda, że ta wersja z 2020 roku tak szybko, po tylko 5 latach odeszła do historii, bo to była bardzo udana wersja znaku, ale rozumiem rację klubu, jeżeli nie mieli praw, mieli problemy z komunikowaniem się tym znakiem, mieli problemy z obróbką tego znaku, no to tak, to było chyba jedyne sensowne rozwiązanie. Tutaj już materiał ze strony, Szanowni Państwo, jeszcze sobie tylko podnieśmy, żeby przeczytać całe hasło. Razem tworzymy hokejową historię. Twoja marka, nasza pasja. Dobrze prowadzony marketing. Także pozdrowienia dla całego środowiska Sanoka, które jest związane oczywiście z tym klubem STS Sanok. Szanowni Państwo, kolejna nowość z Wysp Brytyjskich. Ostatnia nowość i powracamy do akcentu piłkarskiego. Stoke City. To jest już ten znak, który jeszcze jest obowiązujący, ale odchodzi do historii. Popularni The Potters zmieniają znak. Oficjalnie Stoke City będzie mieć nowy herb od sezonu 2026-2027. Podaje Igor Yu na forum Po prostu Futbol. Klub poprosił kibiców o decyzję zostać przy obecnym znaku, czy wprowadzić nowy. Większość, bo aż 68% głosujących, ta ankieta była oczywiście na stronie Stoke City, opowiedziała się za zmianami, dlatego od rozgrywek 2026-2007 The Potters zagrają z nowym herbem nawiązującym do tego z lat 1977-1999. No właśnie, tutaj mamy znak rozpisany na polu tarczy herbowej i ten stary, i ten nowy, więc na upartego możemy mówić o herbie, a nie logo. Tak, szanowni Państwo, wygląda ta zmiana. To jest ten znak, do którego ten nowy będzie nawiązywał, czyli to logo, ten herb z lat 1977-1999, o którym głosił komunikat. Widzimy, że zmianie ulegnie oczywiście ta górna część, bo tutaj mieliśmy skrót literowy Stoke City Football Club. No i te tajemnicze symbole. Tak będzie wygląda ten nowy herb.
Przepraszam bardzo, te tajemnicze symbole to nic innego, szanowni Państwo, jak węzeł Staffordshire, czyli hrabstwa, do którego należy miasto Stoke, szanowni Państwo. No i piec, ten biały znak w czwartym polu to nic innego jak piec. Miasto słynie z ceramiki, z produkcji butelek, z wypiekania, szanowni Państwo, właśnie ceramiki w takich piecach i stąd też podkreślenie w herbie hrabstwa, ale również i w herbie klubu, czy w logo klubu tych dwóch symboli. Tutaj widzicie Państwo na koszulce. Ciekawy znak, naprawdę, nawiązujący do historii, również odnoszący się do daty 1863, także ciekawy. Tutaj z materiałów również promocyjnych. No i to tyle w temacie nowości. Zapraszam Państwa do moich ostatnich odcinków. Odcinek o przeciekawej fladze Moraw. Szanowni Państwo, ciekawa historia flagi Moraw. Zapraszam, opowiadam o tym w zwięzłym, mam nadzieję, odcinku. Kolejna produkcja moja na fali tamtej flagi Moraw. Pokusiłem się o logo najpopularniejszego, nie boję się tego określenia, klubu piłkarskiego od naszych południowych sąsiadów, czyli Sparta Praga piłkarskiego. Oczywiście ja się pochylam nad znakiem piłkarskim, bo proszę pamiętać, że Sparta Praga to również hokeiści, jeden z najbardziej utytułowanych klubów hokeja na lodzie w Czechach. Nie wiem, czy nie bardziej popularnego niż piłkarskiego, bo jednak hokej na lodzie w Czechach to nie tylko sport, ale to chyba religia, tak mi się wydaje. No i ostatni mój odcinek, który ukazał się w ten weekend, to herb gminy Ustronie Morskie. To odcinek oczywiście, który ukazał się w cyklu z herbami serii nadmorskiej. Tam dużo treści nie tylko heraldycznej, ale również i weksylologicznej, bo jest oczywiście opis flagi Gdańska z herbami miejscowości, miast nadmorskich, także dużo treści naprawdę dla miłośników heraldyki. A to zapowiedź mojego kolejnego odcinka, który ukaże się, mam nadzieję, na dniach w ten weekend, czyli flaga Andaluzji. Szanowni Państwo, wspólnoty, jednej z wspólnot hiszpańskich, flaga, która chodzi mi po głowie i projekt tego odcinka od wielu, wielu miesięcy i mam nadzieję, że wreszcie go sfinalizuję. Ciekawa flaga w ogóle heraldyczna, bo z wykorzystaniem oczywiście herbu Andaluzji. Myślę, że na tyle ciekawego znaku heraldycznego, na tyle ciekawego, że warto, aby poświęcić mu osobny odcinek na moim kanale i myślę, że to się również stanie, ale niech preludium będzie oczywiście flaga.
Flaga Andaluzji. Ten odcinek również ukaże się w zakładce, w playliście ze znakami z Hiszpanii. Bardzo dziękuję, rozgadałem się dzisiaj solidnie, 24 minuty, odcinki, które powinny być 15-minutowe, takie jest założenie kanału. No dzisiaj udało się pogadać troszeczkę dłużej. Życzę Państwu spokojnego tygodnia, spokojnego popołudnia i do zobaczenia na kanale Herby Flagi Logotypy. Cześć!